Hej kochani, witajcie, z tej strony Adrianna. Wybaczcie mi mój stan, ale dopiero co wstałam. I dziś chciałabym Was zaprosić na vloga. Vlogów na moim kanale nie było już... Oj, spokojnie nie nagrywałam vlogów z pół roku, ale ostatnio poczyniłam znaczącą inwestycję w jakość na kanale, ponieważ kupiłam fajną kamerę do vlogów oraz mini statyw do vlogów, który kosztował mnie 30 zł, tak więc rozwijam się. Jako że również dawno nie było na moim kanale żadnego rozdania, to zapraszam Was na rozdanie na Instagrama. Do wygrania są dwie paletki z przepięknymi, naturalnymi cieniami marki Too Faced. Jak zwykle jedyne co musicie zrobić, to zaobserwować mnie na Instagramie oraz polubić zdjęcie konkursowe i już jutro dowiecie się, czy wygraliście. A ja już kończę gadać i zabieram Was do kuchni, dlatego że jestem strasznie głodna i będziemy robić moją obsesję ostatnich dni, czyli super proste pancake'i. Jeżeli vlog Wam się spodoba, zostawcie kciuka w górę i ruszamy. Jesteśmy teraz w kuchni, pokażę Wam teraz, jak przygotowuję moje ulubione na obecną chwilę śniadanie, czyli naleśniki. Na początku wsypuję 35 gram mąki, następnie dwie miarki izolatu białkowego, trochę cynamonu i mieszam suche składniki. Następnie 40 gram mleka, ja akurat używam takiego produktu mlecznego i jajeczko. Mieszam i na koniec dodam sobie jeszcze do tego połówkę banana, on już jest troszeczkę starawy, ale akurat na naleśniki będzie idealny. Szkoda było mi go wyrzucać, więc go sobie przerobię w naleśnikach i dziubię go na mniejsze kawałeczki. Mieszam dokładnie moją masę, no i zaraz przechodzę do smażenia. I gotowe! Naleśniki mam zrobione, nałożyłam sobie jeszcze dwie łyżeczki dżemu brzoskwiniowego 100% i zabieram się do jedzenia. Śniadanie zjedzone i wypadałoby się teraz ogarnąć, umyć zęby. W ogóle powiem Wam, że zawsze kiedy youtuber pokazuje swój dzień i pokazuje, jak myje zęby, to w komentarzach są straszne kłótnie, dlatego że ludzie kłócą się, czy zęby powinno się myć przed śniadaniem, czy po śniadaniu. Mam wrażenie, że ja znalazłam taki złoty środek, dlatego że jak ja wstaję rano, no to dokładnie myję zęby od razu przed śniadaniem, a później jeszcze po śniadaniu myję te zęby raz, już tak trochę delikatniej, żeby przemyć je po śniadanku. I wydaje mi się, że jest wtedy super, jestem najbardziej zadowolona z tej opcji. I chciałabym Wam pokazać pasty, których używam. Używam past Sensodyne Proszkliwo. One są w dwóch wersjach do wyboru, Extra Fresh i Whitening. Ja akurat lubię tą Extra Fresh, ona rzeczywiście daje takie odświeżenie, natomiast to nie jest takie bolące odświeżenie. Nie wiem, czy wiecie, o co chodzi, ale czasem te niektóre pasty są tak mocne, że dosłownie nie daje się wytrzymać tych 2 minut umycia tych zębów, bo tak wszystko boli. Ja jakoś nigdy nie miałam szczególnego problemu z wrażliwością zębów, dopiero ostatnio mi się to zaczęło. Szczególnie kiedy jem coś ciepłego, albo szczególnie kiedy piję bardzo zimną wodę, to wtedy czuję takie jakby kucie na zębach. Ale jak zaczęłam używać tych past Sensodyne, no to zdecydowanie zrobiło się lepiej. Podejrzewam, że te zęby mi się uwrażliwiły, dlatego że wybielałam je sobie sama w domu, piję soki, piję napoje zero, tak więc to wszystko na moje zęby oddziałuje.
Te pasty zawierają minerały, które głęboko wnikają w nasze szkliwo, powodując, że jest mocniejsze, zdrowsze i bardziej chronione. I możecie znaleźć je w Rossmannie już od 19,99 zł. Umyłam ząbki, umyłam twarz, nałożę sobie teraz mój ulubiony filtr do twarzy. Ja po prostu bez tego filtra się nie ruszam, to jest mój teraz ukochany krem na dzień. Nagrałam o tym filtrze cały oddzielny film, dlatego że jest moim wielkim ulubieńcem, więc jeżeli jeszcze nie widzieliście tego filmu, to wyskoczy Wam tutaj, dam Wam jeszcze link w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Zastanawiałam się, czy myć sobie włosy, ale stwierdziłam, że mi się nie chce, mam dzisiaj dzień wolny. A poza tym mam wrażenie, że całkiem nieźle się ułożyły w takie jakby messy fale, więc stwierdziłam, że nie ma sensu ich myć, szczególnie, że no, jak mówię, dzisiaj nigdzie nie wychodzę, więc po co się męczyć? I męczyć włosy. I powiem Wam, że ja z tymi moimi włosami to jestem jakaś nienormalna. To naprawdę, ja podejrzewam, że to coś u mnie musi być na podłożu jakimś psychicznym, dlatego że to jest nienormalne, co ja robię z tymi włosami. Ponieważ ja jestem z moich włosów wiecznie niezadowolona i cokolwiek zrobię, to żałuję. Jak jeszcze kilka miesięcy temu miałam długie włosy, to stwierdziłam, nie, długie włosy są kompletnie nie dla mnie. Czuję się w nich taka nudna, czuję się w nich taka oklapnięta, ja muszę mieć krótkie włosy. No i ścięłam moje włosy, przez kilka dni byłam zadowolona, a potem stwierdziłam, że żałuję. Ale wiecie, to nie jest tak, że ja sobie później zapuszczę włosy i będę zadowolona z tego, że są długie. Nie! Jak będę miała długie, to też będę żałowała i będę chciała ściąć. To jest takie denerwujące, dlatego że ja jestem z tych moich włosów wiecznie niezadowolona. Jak sobie wyprostuję, to chcę sobie je pofalować, jak sobie je zetnę, to chcę je zapuszczać i to jest tak w kółko. Biorę sobie teraz telefon, będę sobie siedziała i szukała kalendarzy adwentowych, które chcę zamówić, dlatego że no jest już listopad. Do vlogmasu został już tylko niecały miesiąc i muszę już gromadzić kalendarze, dlatego że jeżeli są jakieś fajniejsze kalendarze, typu nie wiem, na przykład kalendarz z Sephory, to one bardzo szybko się wyprzedają. W tamtym roku nie udało mi się kupić wszystkich kalendarzy, które chciałam otworzyć, tak więc w tym roku kupowałam te kalendarze już w październiku. A, no i pewnie zwróciliście uwagę, że mam inny telefon, że nie mam mojego iPhone'a, natomiast tradycyjnie, jak zwykle na przełomie października i listopada ja muszę tego iPhone'a zepsuć. Po prostu mam tak co rok i w tym roku było to samo, dlatego że go zalałam. A najgorsze jest to, że skończyła mi się gwarancja i będę go musiała naprawić z własnej kieszeni, a podobno naprawa zalanych iPhone'ów to nie jest tania rzecz. Tak więc niedługo jadę do serwisu i zobaczymy, choć już się boję. Pozamawiałam już trochę kalendarzy, ogólnie to przyszłam Wam pokazać, jakie już kalendarze mam. Na razie mam 4 kalendarze, makijażowy z Douglasa, kalendarz z H&M-u, tylko jestem bardzo ciekawa. Wielgachny kalendarz adwentowy marki Glamshop, jest to marka należąca do polskiej youtuberki. I wreszcie kalendarz z Sephory. W tamtym roku nie udało mi się go kupić, chciałam go kupić w połowie listopada i go nie było. Nie znalazłam go ani w polskiej Sephorze, ani w internecie na Allegro. Chciałam też zamówić w niemieckiej Sephorze, czeskiej, w Sephorze Wielkiej Brytanii. Nigdzie! Nigdzie tego kalendarza nie było, bo był już wykupiony, a w tym roku mam! Powinnam się przestać ekscytować tak tymi kalendarzami, ale naprawdę ten vlogmas źle na mnie wpływa. A teraz idę sobie Zjem sobie przekąskę, ja zazwyczaj między śniadaniem a obiadem jem sobie jakiegoś słodkiego batonika. I teraz non stop katuję 3 bity. To był mój baton, który non stop katowałam, jak byłam w szkole. I teraz znowu mnie do niego ciągnie, tak więc zjem sobie batona i wydaje mi się, że pójdę z Gacusiem na spacer. Dlatego, że ja coś ostatnio wychodzę na spacery z Gacusiem zazwyczaj nocą, późno, tak o godzinie 21, 22. I pomyślałam, że dobrze by było, gdybyśmy wyszli w dzień, nałapali trochę słońca, mimo że go nie ma, ale trochę dziennego światła. Bo my się tak z Gacą nocą przemykamy jak te szczury. Gacuś, idziemy na spacer? Idziesz na spacer? Wyszliśmy z Gacusiem na spacer. Jestem bardzo z siebie dumna, że wyprowadziłam ten leniwy tył wreszcie na zewnątrz. I jak jest jeszcze dzień, a nie jak wam mówiłam o godzinie 22. No i co, będziemy tak z Gacą spacerować. Myślę, że pospacerujemy tak godzinkę, żeby troszeczkę się ten mops wybiegał. Pogoda jest akurat bardzo ładna, nie pada, nie wieje. Zobaczcie, jak pięknie. Mnóstwo pięknych jesiennych liści, więc listopad jak na razie się udaje. No i spacerujemy. Myślę, że jak wrócę, to pogram z Patrykiem w szachy, albo w jakąś grę komputerową, albo na konsoli, a później zrobię sobie jakiś lekki trening cardio. Zobaczcie, jak creepy, ktoś zostawił w lasku krzesełko. Minęła godzinka, zrobiło się już ciemno prawie i wracamy z Gacusiem do domu. A na obiad robię sobie bardzo prosty makaron, nie chce mi się robić nic wymyślnego, tak więc podduszam sobie cebulkę na wodzie. Zaraz wrzucę tutaj makaron, dodam pomidorów z puszki i będę miała taki prosty makaron pomidorowy. No i obiad będzie zaraz gotowy. I gotowe, pokruszyłam sobie jeszcze troszeczkę żółtego sera, żeby cokolwiek się na tym makaronie działo i żeby nie był taki nudny, i zabieram się do jedzenia. Idę zaraz ćwiczyć, przebrałam się w biustonosz do ćwiczeń i zaolejuję sobie włosy. Została mi już odrobinka oleju z nasion konopi, więc pomyślałam, że skoro będę ćwiczyła, no to akurat wykorzystam ten czas jeszcze na pielęgnację włosów i trochę je doodżywię. Nie nakładam go dużo, dlatego że nie mam zamiaru dzisiaj myć włosów szamponem, tylko samą odżywką. I jeżeli nałożę tego olejku za dużo, no to na pewno nie zmyję go samą tylko odżywką. Nakładam także od góry, żeby zadbać o te włosy, które dopiero tutaj będą wyrastać, żeby później na długości były piękne. No i idę ćwiczyć. Nie chce mi się. No i ja już po ćwiczeniach wykąpana, wycieram teraz swoje włosy, wycieram je, słuchajcie, w starą koszulkę białą. Tam jak widzicie suszy się moja maska na jutro. Dlatego, że tradycyjne ręczniki, ręczniki frotte, straszliwie puszą nasze włosy, niszczą je, a ja już nie chcę mieć jeszcze bardziej spuszonych i zniszczonych włosów. I jako silikonowy olejek nakładam ten olejek z Balei, kupiłam go jak byłam na Węgrzech i mam go już rok, tutaj już go będę prawie kończyła. On pięknie pachnie, pachnie po prostu takim budyniem waniliowym i jest szalenie wydajny, dlatego że rok i ja go dopiero kończę, a i tak mi się w połowie opakowania wylał, więc wydaje mi się, że gdyby mi się nie wylał, to by mi w ogóle starczył na 1,5 roku. Trochę sobie ugniatam włosy, żeby zrobiły mi się jakieś fajne fale. Takie messy fale jak dzisiaj. I nakładam olejek trochę na końcówki, żeby je zabezpieczyć i na długość włosów, żeby się świeciły. Teraz przechodzę do mycia zębów.
I idę spać, a tak właściwie pewnie idę grać z Patrykiem w szachy albo w Heroesy trójkę. I ja już się z wami żegnam, dziękuję wam serdecznie za obejrzenie tego vloga. Jeżeli wam się spodobało, zostawcie mi kciuka w górę, zajrzyjcie na mojego Instagrama, na rozdanie i ja już się z wami żegnam. Pa, pa! Do zobaczenia!